Zapraszam teraz pana Sebastiana Motyla, PNUiK Kraków. Pandemia impulsem zmian organizacyjnych. Zapraszam.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, być może nie jest najlepszym rozwiązaniem składanie podziękowań na początku wystąpienia, ale pomimo to chciałbym jednak już teraz podziękować organizatorom, a przede wszystkim złożyć podziękowania na ręce Marka Salamaka za zaproszenie i możliwość wystąpienia dzisiaj przed Państwem w roli prelegenta. Dziękuję, Marku. Powiem też, że stosunkowo długo zastanawiałem się, jak w ciekawy sposób rozpocząć dzisiejsze spotkanie i jak w miarę sprawnie przejść do zagadnienia, o którym chcę mówić, i wszystkie moje pomysły i myśli kończyły się ostatecznie na zwróceniu uwagi na fakt, jak trudnym do przewidzenia był rok 2020. Powiedzieć, że rok 2020 był zaskakujący, to tak jakby nic nie powiedzieć. Więcej, powiedzieć, że tegoroczna konferencja infraMOST w swojej skali, nie wiem, rozmachu wydarzenia jest zaskakująca, to także jakby nic nie powiedzieć. I ja będę bardzo szczęśliwy, jeżeli moja dzisiejsza prezentacja również będzie dla Państwa zaskakująca, a ze swojej strony w zamian za 15-20 minut poświęconej mi uwagi pokażę Państwu kilka dobrych praktyk, być może metod ułatwiających pracę w dzisiejszym świecie i szybko zmieniających się czasach oraz to, jak próbują radzić sobie organizacje i jak się odnajdują w nowym otoczeniu. Ja nazywam się Sebastian Motyl, jestem dyrektorem działu realizującego kontrakty kolejowe oraz prokurentem w spółce PNUiK Kraków, a swoje doświadczenia zawodowe zbierałem na wszystkich szczeblach struktury organizacyjnej, od inżyniera po dyrektora kontraktu czy dyrektora pionu. Dlatego uważam, że po pierwsze mam czym, a po drugie będę mógł się podzielić z Państwem swoimi spostrzeżeniami, pewnego rodzaju doświadczeniami, czy też obserwacjami na temat błędów, które zdarza nam się popełniać i jak wygląda ta ciemniejsza strona dostosowywania się do obecnej sytuacji. A wszystko to odbędzie się pod hasłem Pandemia impulsem zmian organizacyjnych. Szanowni Państwo, wszystko się zmienia i na przestrzeni lat także ta konferencja, więc idąc z duchem czasu mojej prezentacji również będzie bliżej do wydarzenia o charakterze bardziej jak Most of Infrastructure niż do tradycyjnego inframostu. Teraz postaram się jeszcze zniknąć z ekranu na czas prezentacji. Chyba się udało, więc proponuję włączyć tryb pełnoekranowy i chciałem rozpocząć od pokazania Państwu czterech postaci, początkowo ich nie przedstawiając. Pozostawię 10 sekund, aby każdy mógł zmierzyć się z zagadką samodzielnie.
I może od końca. Warren Buffett, przedsiębiorca, inwestor, filantrop, Alicja z Krainy Czarów, kapitan Jack Sparrow oraz Heraklit z Efezu, któremu przypisuje się następujące słowa. Jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana. Na bazie tego cytatu nakreślę obszar, kontekst, w ramach którego wraz z postępem prezentacji będziemy się poruszać. Niewątpliwie marzec 2020 roku był tym momentem, w którym nasze życie diametralnie się zmieniło. Jako że obszarem naszego zainteresowania w ramach dzisiejszego spotkania są organizacje, dlatego wskażę zmiany, w obliczu których znalazła się nasza spółka. Po pierwsze, wprowadzenie zdalnego mieszanego trybu pracy. Grafika obrazuje, jak zmieniał się na przestrzeni miesięcy stosunek ilości pracowników pracujących w trybie zdalnym i stacjonarnym. Bardzo ważną kwestią jest elastyczne przejmowanie obowiązków w ramach zespołów, a zagrożeniem tutaj niewątpliwie jest nasza tendencja do niedzielenia się wiedzą. Trzymamy ją wyłącznie dla siebie, traktując trochę jako taki bezpiecznik, który daje złudne wrażenie, że jesteśmy niezastąpieni. Początkowo nieobecności spowodowane były przede wszystkim opieką nad dziećmi z powodu zamknięcia szkół, lecz pod koniec 2020 roku były to głównie przypadki kwarantan czy izolacji. Najpierw w ujęciu procentowym oraz w ujęciu ilościowym. Dlaczego o tym mówię? Również zmiany charakteru i absencji muszą być uwzględnione przez pracodawcę. Czym innym jest opieka nad dzieckiem z możliwością dostępu do komputera czy okazjonalnej pracy zdalnej, a czym innym długotrwająca kwarantanna czy izolacja z powodu objawowej postaci choroby. Kolejna zmiana dotyczyła zasad funkcjonowania w terenie, na budowach w ramach prowadzonych przez nas kontraktów. Dużym wyzwaniem było zapewnienie w pierwszym okresie pandemii odpowiednich ilości środków ochrony osobistej, czy też konieczność ograniczenia kontaktów podczas transportu pracowników, ich kwaterowania w delegacji, czy zmiany w sposobie organizacji pracy celem maksymalnego dotrzymania dystansu społecznego. Następnie zmiana w zakresie podejścia do oceny ryzyka. Nowa perspektywa tej oceny. W pierwszej kolejności identyfikowaliśmy prace, które w ramach przestoju, niezależnie od przyczyn, mogą ulec degradacji. Następnie planowaliśmy i wycenialiśmy działania zabezpieczające. Nie czuję się na siłach, by interpretować kwestie zmian zapisów formalno-prawnych, ale co mogę? Mogę z perspektywy naszej organizacji podać kilka przykładów, które wpłynęły, czy też wpływają w dalszym ciągu na naszą firmę. Siła wyższa. Zawsze umowy zawierały zapisy o braku odpowiedzialności w przypadku działania siły wyższej zgodnie z kodeksem cywilnym. Obecnie rośnie świadomość, co w mojej ocenie jest korzystne. Im większe zrozumienie zapisów formalno-prawnych przez strony, tym lepiej to wróży ich współpracy w przyszłości. Rewizja ryzyk. Dotyczy to działania większości instytucji finansowych w zakresie udzielanych kredytów, leasingów, gwarancji czy limitów. Opłaty bankowe, a konkretnie ich wzrost. W bardzo prosty sposób wytłumaczyła mi to pewna mądra osoba u mnie w firmie. Kiedyś problemem był brak pieniędzy. Obecnie problemem jest ich posiadanie. W skrócie, płacimy za wysokie salda na rachunkach. Niestabilny kurs euro. Konieczność zakupu z wyprzedzeniem materiałów płatnych w tej walucie celem uniknięcia ewentualnych strat na różnicach kursu.
Cyfryzacja procesów, czyli mniejsza ilość dokumentów papierowych, podpisy elektroniczne, elektroniczny obieg dokumentów itd. Komunikacja. Dlaczego uważam, że jest ona taka ważna? Ile rozmów potrzeba, ile kontaktów potrzeba, żeby każdy z każdym w ramach zespołu mógł się skomunikować? W przypadku dwóch osób jest to jedna rozmowa. W przypadku trzech osób w zespole potrzeba trzech rozmów. Ale już na przykład w przypadku 12-osobowego zespołu tych rozmów potrzeba aż 66. O zmianach w sposobach komunikacji opowiem, przechodząc do kolejnej części prezentacji. Pierwszy obszar uznaję za odkryty, dotyczył on zmian. Teraz postaram się wyjaśnić, jakie zagadnienie reprezentuje pewien pirat, który stwierdził: problemem nie jest problem, problemem jest twoje podejście do problemu. Wracając do prezentacji, w odniesieniu do niniejszego cytatu chcę Państwu pokazać, jakie było nasze podejście jako spółki do problemów, które pojawiły się na skutek omówionych zmian. Praca zdalna. Początkowo możliwość pracy zdalnej była przyjęta z bardzo dużym entuzjazmem, który stopniowo opadał wraz z upływem czasu. Dlaczego? O tym może za chwilę. Nam jako spółce być może było troszeczkę łatwiej. Mamy spore doświadczenie w realizacji dużej liczby prac utrzymaniowych, które jednak charakteryzują się znacznym rozproszeniem naszych zespołów. To, co jest niezbędne, to zapewnienie narzędzi umożliwiających pracę zdalną. Myślę tutaj nawet o komputerach, oprogramowaniu, zapewnieniu stabilnego połączenia internetowego. Kluczowe czynniki to czas, koszt i zakres. A żeby lepiej zrozumieć przykład, zastąpmy pojęcie zakresu pojęciem jakości wdrożenia. Jeżeli nasuwa się komuś teraz skojarzenie z teorią zarządzania, to bardzo dobrze, bo też taka była moja intencja i na podstawie takiego trójkąta ograniczeń szybko wytłumaczę, jakie ryzyko niesie za sobą skupienie się wyłącznie na czasie i koszcie. Oczywiście czas jest kluczowy, koszty są jak zawsze priorytetem, wręcz nierzadko głównym kryterium, ale tym razem bardzo ważne było i jest, aby szczególną uwagę zwrócić na jakość wdrożenia, która wraz ze zmniejszeniem czasu i kosztów także spada. Nie chodzi przecież o to, żeby tylko dostarczyć narzędzia pracownikom, należy spowodować, aby oni sprawnie z nich korzystali. Z dnia na dzień zmierzyliśmy się z ogromnymi możliwościami wyboru narzędzi do komunikacji. Teraz z perspektywy roku widzimy, jak wielki postęp nastąpił w tej dziedzinie. Podejrzewam, że każdy z nas ma doświadczenia szczególnie z pierwszego okresu, kiedy notorycznie coś nie działało. Nie wiem, mieliśmy różne programy, nie taka wtyczka zainstalowana, nie to spotkanie, kogoś tam nie widać, kogoś nie słychać i tak dalej. Dlatego szczególnie ważne w ramach organizacji jest ograniczyć liczbę narzędzi, ustanowić jedne wspólne. Komunikacja. A raczej powinienem powiedzieć skuteczna komunikacja. Niezależnie, czy mamy do czynienia z sytuacją pandemii, czy nie, w mojej ocenie efektywna komunikacja jest kluczem do sukcesu wszelkiego rodzaju przedsięwzięć. Dlatego teraz zmiany, z jakimi mamy do czynienia, obnażyły wiele problemów, Chciałbym podzielić się z Państwem kilkoma praktykami, czy też sposobami, a może lepiej, naszym podejściem do problemów. Najlepsze są metody proste. Te, które chcę teraz zaprezentować, takie są w mojej ocenie. Są one zarówno proste do zrozumienia, jak i do wdrożenia u siebie w organizacji, ale z drugiej strony zastanawiające jest, dlaczego tak rzadko są one stosowane. Tak więc do konkretów. Powiedzieliśmy wcześniej o narzędziach i dostępnych kanałach komunikacji. Czym więc się kierować, dokonując wyboru metod komunikacji? Czy wysyłając maila i oczekując natychmiastowej odpowiedzi postępujemy prawidłowo? W pierwszej kolejności skupmy się na doborze kanału komunikacji w zależności od złożoności zagadnienia. Maila używamy dla tematów prostych. Różnego rodzaju komunikatorów dla tematów bieżących, bardziej złożonych. Im temat bardziej skomplikowany lub potencjalnie konfliktowy, szukajmy narzędzia gwarantującego pełniejszy przekaz komunikacyjny, jakim jest na przykład telefon, aż po zagadnienia wymagające kooperacji wielu osób, wtedy słusznym będzie odpowiednie zorganizowanie wideokonferencji. Następny przykład to jest dobieranie metody komunikacji w zależności od czasu, w jakim oczekujemy odpowiedzi. I tak, telefon, gdy sprawa jest pilna, odpowiedź potrzebna na już. Teamsa użyjmy, czy komunikatora, gdy satysfakcjonuje nas odpowiedź w danym dniu. Tego typu komunikator w takim przypadku będzie jak najbardziej ok. E-mail, gdy sprawa nie jest na tyle pilna, że nawet odpowiedź w kolejnym dniu czy też dniach jest akceptowalna. To tak, wtedy napiszmy maila. Kolejnym pojęciem, pod którym kryje się szereg nieproduktywnych zachowań, jest tak zwany mailowy ping-pong. Wydaje mi się, że na to pojęcie trafiłem kiedyś w internecie i było ono wytłumaczone mniej więcej jako sekwencja niekończących się wymian wiadomości. Dlatego istnieje jedna podstawowa zasada. Jeżeli nie jesteśmy w stanie rozwiązać tematu pisząc 3 maile, używamy innego kanału komunikacji, jak na przykład telefon, a jeżeli pracujemy w zespole, to tak, wtedy zorganizujmy wideokonferencję. Istnieje szereg odmian tego mailowego ping-ponga, a oto kilka z nich. W myśl zasady oko za oko otrzymujemy pytanie za pytanie, mail za mail. Nie uzyskujemy odpowiedzi, ale jak żeby inaczej dostajemy kolejne pytanie lub kolejny rozpoczęty wątek, niezwiązany bezpośrednio z początkowym tematem. Zresztą i tak już nie wiemy, jaki był pierwotny temat, i tak pewnie nam już nie zależy na odpowiedzi, bo nie bardzo potrafimy sami odnaleźć, nie bardzo już sami wiemy, o co pytaliśmy, bo jesteśmy zasypani nowymi problemami. Jakie rozwiązanie? Działajmy prewencyjnie. Zamieszczamy w treści maila opcję zamkniętych odpowiedzi do wyboru lub dzwonimy, a jeżeli chcemy, aby został jakiś ślad po tej naszej rozmowie, to wtedy podsumujmy ją mailem. Łańcuszek mailowy. Wielu adresatów, każdy dodaje coś od siebie, zdanie, poprawkę, przecinek. Jakie rozwiązanie proponuję? Poczekajmy na koniec dnia, nie śledząc tej konwersacji, sprawdźmy jej efekt. Jeżeli obawiamy się, że temat mógł być faktycznie pilny i ważny, to spokojnie zapewniam wszystkich, że w takim przypadku do tej pory już ktoś do nas zadzwonił.
Odpowiedz wszystkim, funkcja taka. Jeden z moich ulubionych przykładów i na pewno jeden z najbardziej nieproduktywnych. Wysyłamy wiadomość do zespołu, nie oczekując odpowiedzi, po chwili się zaczyna taka niekończąca lawina wiadomości typu dziękuję, również dziękuję, ja też bardzo dziękuję, pozdrawiam i tak dalej. Zarówno od adresatów, jak i od tych, którzy otrzymali maila tylko do nomen omen, tylko do wiadomości. Ostatni przykład to takie nieczyste zagrania, używając języka sportowego, tak zwane faule. Nasz nadawca zachowuje się trochę agresywnie, prowokuje, ponagla, nieustannie zwraca na siebie uwagę, również zaznaczając w ten sposób swoją obecność, po czym całkowicie przypadkowo cała ta wyjątkowo ciekawa korespondencja trafia do wiadomości przełożonego, albo jeszcze lepiej do wszystkich dostępnych przełożonych w naszej firmie. Jakie rozwiązania? Odpuścić, zająć stanowisko raz i w kolejnych przypadkach co najwyżej potwierdzić telefonicznie, a już w żadnym wypadku nie brać w tym udziału. Ci, którzy ze mną współpracują na co dzień, wiedzą, że czasami aż do przesady zwracam uwagę na precyzję w adresowaniu wiadomości. Dlaczego? Postaram się to teraz Państwu pokazać. Przykład, sytuacja numer 1. Mam problem, potrzebuję rozwiązania, odpowiedzi, dlatego wysyłam e-mail do swojego całego zespołu, jego członkowie zaczynają pracować. Po jakimś czasie od większości z nich dostaję odpowiedź, w tym przypadku akurat 10 odpowiedzi, dochodzę do wniosku, że nie do końca tego oczekiwałem, sam sobie jestem winien, ale jak to się mówi, to jest jeszcze pół biedy. Sytuacja numer 2. Podobnie jak za pierwszym razem wysyłam e-mail do całego swojego zespołu. Ten, pracując, zaczyna wymieniać się informacjami. Po jakimś czasie zaczynam otrzymywać pojedyncze, szczątkowe odpowiedzi. Część wiadomości kierowana jest gdzieś poza zespół, część dociera do niego z zewnątrz, spoza organizacji, a po jakimś czasie przepływ informacji wygląda mniej więcej tak. I myślę, że brak dodatkowego komentarza będzie w tej sytuacji najlepszym komentarzem. Rozwiązanie jest stosunkowo proste. Sytuacja numer 3. Wysyłam wiadomość do konkretnej osoby, deleguję. Ta osoba koordynuje cały proces i po jakimś czasie otrzymuje jedną odpowiedź, wypracowane w ramach zespołu rozwiązanie lub jego opcję. I w ten oto sposób rozumiem precyzję i efekty poprawnego adresowania wiadomości. Dobrze, mamy odkryte dwa obszary, zmiana i problem. Przejdźmy do kolejnej postaci. Kolejny cytat pochodzi z drugiej części przygód Alicji o tytule Po drugiej stronie lustra. Nasza bohaterka słyszy w niej od Czerwonej Królowej słowa. Bo widzisz, tutaj trzeba biec tak szybko, jak się tylko potrafi, żeby zostać w tym samym miejscu. Jest także dalsza część tego cytatu, która brzmi mniej więcej tak, że jeżeli chce się znaleźć w innym miejscu, trzeba biec co najmniej 2 razy szybciej. W tej części chciałbym powiedzieć kilka słów o tym, co robi nasza firma, nasza organizacja, żeby nie tylko rozwiązywać bieżące problemy, ale niejako biec najszybciej, jak tylko potrafimy, a może właśnie 2 razy szybciej.
Pomimo z pozoru niesprzyjających okoliczności możemy się pochwalić historycznie rekordowym poziomem portfela projektów przekraczającym na koniec 2020 roku 1 200 000. Wspólnie z naszymi partnerami rozpoczynaliśmy i pracowaliśmy nad uruchomieniem w 2020 roku projektów pilotażowych, czy to z zakresu wykorzystania sztucznej inteligencji, czy też cyfryzacji procesów. Utworzyliśmy dział SRK celem rozpoczęcia częściowej realizacji prac tej branży siłami własnymi od roku 2021. Cały czas realizujemy strategię, mocno inwestując w modernizację bazy sprzętowej. Staramy się zrozumieć w tej sytuacji obawy i lęki naszych pracowników, dbać o ich bezpieczeństwo i komfort pracy poprzez gwarancję i poczucie stabilności zatrudnienia. Podejmujemy działania minimalizujące ryzyko zakażenia podczas pracy stacjonarnej w firmie. Wprowadziliśmy tryb pracy zdalnej, mieszanej. Co więcej, utrzymywany jest stały poziom wynagrodzeń i benefitów. Dajemy możliwość refundacji kosztu testów w kierunku COVID-19. I to jest obszar naszych działań mający na celu utrzymanie odpowiedniego tempa rozwoju. Powoli zmierzając do końca, pozostał nam jeszcze pan Warren Buffett i jego słowa. Dopiero podczas odpływu okazuje się, kto pływał nago. W oryginalnym znaczeniu odpływ symbolizował w słowach jednego z najwybitniejszych inwestorów czas spowolnienia gospodarczego, bo w czasach prosperity stosunkowo łatwo jest być na fali, a weryfikacja nadchodzi wraz z nadejściem recesji. Moja osobista interpretacja słów Warrena Buffetta w obecnej sytuacji jest lekko odmienna. Stosunkowo łatwo według mnie teraz pozycjonować się jest jako firma czy organizacja radząca sobie z pandemią, szczególnie w naszej branży, która, bądźmy szczerzy, jako jedna z nielicznych nie została bezpośrednio dotknięta skutkami pandemii, a już na pewno nie w sposób, w jaki te lockdowny wpłynęły na inne gałęzie gospodarki. I to jest słowo klucz. Bezpośrednio. Ale po kolei. Porównując przychody spółki w ostatnich 3 latach, nie zauważamy wyraźnej wrażliwości ich poziomu na skutki pandemii. Te odchylenia w poszczególnych miesiącach są raczej efektem fazowania robót, czy też zależą od charakterystyki poszczególnych przedsięwzięć. Trend jest podobny. Analogicznie wygląda sytuacja z perspektywy ponoszonych przez spółkę kosztów. Podobna charakterystyka krzywych. Porównując ze sobą koszty i przychody w poszczególnych latach widzimy, że proporcje są zachowane. Nic niepokojącego się tutaj nie dzieje. Do podobnych wniosków dojdziemy, gdy spojrzymy na poziom przeciętnego zatrudnienia w firmie. W tym obszarze także spółka pozostała odporna na skutki pandemii. Tempo wzrostu tego parametru jest bardzo podobne. Gdy dołożymy pierwszy kwartał 2021 roku, widzimy także, że nic się tutaj nie zmienia, organizacja się sukcesywnie rozrasta.
Są też kwestie niemierzalne lub trudne do sparametryzowania w tym momencie, a które w mojej ocenie już niebawem w stosunkowo niedalekiej przyszłości zweryfikują skuteczność naszych działań i postaw. Po pierwsze, sytuacja pandemii już od pierwszych dni pokazuje, a zapewne zrobi to jeszcze wyraźniej, kto jest prawdziwym liderem, a kto jedynie takiego udaje. Jakiś czas temu trafiłem na publikację z danymi pochodzącymi z raportu Trends in Global Virtual Teams, z którego wynika, że aż 96% tak zwanych wirtualnych liderów, o których mówimy w kontekście pracy zdalnej, pozytywnie ocenia swoje umiejętności, a co ciekawe, natomiast tylko 19% z ich podwładnych jest tego samego zdania. Podsumowując, niektórzy umieją bardzo ładnie i dobrze mówić, ale teraz chyba trzeba przede wszystkim umieć rozmawiać. Antykruchość organizacji, czyli umiejętność wykorzystywania zmian, a nie ich unikania. Obecnie przez wszystkie możliwe przypadki odmienia się pojęcie czarnego łabędzia, zdarzenia trudnego do przewidzenia, mającego ogromny wpływ na wszystkie aspekty życia. Oba te pojęcia, antykruchość i czarny łabędź, wprowadził amerykański ekonomista i filozof pochodzenia libańskiego Nassim Taleb. Prywatnie odsyłam Państwa do lektury jego książek. Podtytuł jednej z nich o antykruchości brzmi o rzeczach, którym służą wstrząsy. Dlatego uważam, że w pewnych okolicznościach i sytuacjach, jak na przykład sytuacja pandemii, należy spróbować spojrzeć na siebie z perspektywy okazji do wzrostu, do rozwoju organizacji. Ostatnia rzecz. Bądźmy uważni. Dużych organizacji, dużych przedsiębiorstw pandemia nie zniszczy od razu, ale szukajmy symptomów zgodnie z innym bardzo popularnym obecnie określeniem symptomów tak zwanych chorób współistniejących, które mogą powoli niszczyć nasze organizacje od środka. Takimi chorobami między innymi są braki w komunikacji, złe zarządzanie, nie wiem, niedostosowywanie się do zmieniającego się bardzo szybko tego otoczenia, czyli w dużej mierze to, o czym dzisiaj tutaj starałem się mówić. I teraz wracając do słowa klucza. Bezpośrednio. Bezpośrednio nie odczuwamy skutków pandemii, ale zwracajmy baczną uwagę, czy przypadkiem razem z ustaniem pandemii, razem z odpływem nie okaże się, że cały czas pływaliśmy bez majtek. I tym oto miłym akcentem w ten oto sposób odkryliśmy wszystkie niewiadome, wszystkie obszary. Ja spróbuję jeszcze wrócić do Państwa na chwilę. Udało się. Mi ze swojej strony pozostaje podziękować Państwu za uwagę, życzyć zdrowia, pozytywnego myślenia. Bardzo chciałbym móc powiedzieć, że miło mi było z Państwem po raz kolejny się zobaczyć, no ale przynajmniej mogę powiedzieć, że bardzo miło mi było mieć świadomość, że są Państwo po drugiej stronie i słuchają. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, Sebastianie. No nie wiem, co Państwo sądzą o tej prezentacji, ale ja po prostu będę bił brawo, bo bardzo mi się podobała. Dyskutowaliśmy troszkę wcześniej rzeczywiście, czy taka prezentacja może mieć miejsce na takim wydarzeniu jak infraMOST. Nie miałem żadnych wątpliwości. Dziękuję jeszcze raz.